Dzień dobry, witam klasę pierwszą B trzyletniego Biolochemu. Troszeczkę mi sąsiad przeszkadza, dzisiaj nagrywam na dworze. Chciałem się przywitać, tutaj mamy gościa dzisiaj też na lekcji, tak?
Dzień dobry, Wiczek też się przywita.
O właśnie, mamy gości dzisiaj.
Cześć i pa.
Jak Wam obiecałem dzisiaj zadania powtórzeniowe na sprawdzian, przygotowałem Wam. To była prośba o 5 zadań, przed chwilą je rozwiązałem i mam na tablicy, rzecz jasna, dzisiaj takie inne atmosfery na dworze, ale sprawdzałem, to powinno być dobrze widoczne. Więc zaczniemy od zadania piątego, bo o to prosiliście zadanie. Czyli tam trzeba było policzyć długość wyemitowanej fali, gdy elektron przeskakiwał z orbity trzeciej na pierwszą bodajże, tak? W atomie wodoru, rzecz jasna. Sąsiad przeszkadza. Trudno. Zobaczymy. Uwaga. Zadanie piąte. Po pierwsze, to zadanie można rozwiązać na dwa sposoby. Tutaj przygotowałem obie możliwości. Tak? Te dane, które są w tym zadaniu, nie są potrzebne wszystkie do rozwiązania tego zadania. Tak? Zależy, kto jaką metodę wykorzysta po prostu. Więc metoda pierwsza, ta, która się najbardziej nam rzuca w oczy, najszybsza jest w tym przypadku ta metoda, czyli równanie, które mieliśmy wyprowadzenie na odwrotność długości fali wyemitowanej przez atom wodoru. 1 przez R równa się R stała Rydberga, 1 przez n kwadrat minus 1 przez n kwadrat. Gdzie n i k to są numery orbity. W tym przypadku n jest równe 1, bo na pierwszą orbitę i k równe 3, bo z trzeciej orbity. Czyli po prostu pod n i pod k podstawiamy 1 i 3. Pod r podstawiamy stałą Rydberga. W tym przypadku tutaj niżej mam podstawioną stałą Rydberga razy, tutaj już 8, 8 dziewiątych, no bo tutaj będzie 1 przez 1 kwadrat, czyli będzie 1, a tu 1 przez 3 do kwadratu, czyli będzie 1 dziewiąta, tak? Tu już jest, czyli to będzie po odjęciu będzie 8 dziewiątych. W wyniku to jest ciągle 1 przez lambda, więc ten wynik później trzeba będzie odwrócić, tak? 1, czyli tutaj mamy 9 ósmych i 1 na 1 dziesiąta razy 10 do 7 stała Rydberga w mianowniku, tak? Bo tutaj jest w liczniku, tutaj w mianowniku. Wynik odwracamy i wychodzi 1,2 razy 10 do minus 7 metra. Czyli po prostu wprost ten wzór podstawiamy pod n i pod k numer orbit, pod r stałą Rydberga i liczymy r, długość fali. Tak, to jest do atomu wodoru. Druga metoda, którą tutaj można wykorzystać, to najpierw policzyć energię, gdy atom wodoru jest gdy elektron jest na pierwszej orbicie, czyli to jest minus 13,6 przez 1 do kwadratu, a gdy jest na trzeciej orbicie, minus 13,6, pamiętacie, przez 3 do kwadratu, czyli przez 9. Mamy dwie energie w elektronowoltach. Trzeba tę jedną energię od drugiej odjąć. Tu już nie liczyłem nic dalej. Trzeba energię odjąć, mam delta E. I to jest energia, którą pozbył się wodór. A skoro pozbył się wodór, czyli uzyskał foton wyemitowany przez ten dany wodór. W takim więc razie tę energię, tę różnicę energii mogę postawić do energii na energię fotonu, czyli HC przez lambda, czyli H jest stałą Plancka, C prędkością światła, a lambda szukaną długością fali, tak? Czyli lambda to jest HC przez energię fotonu. Tak, to jest energia fotonu. Jak się podstawi pod stałą Plancka prędkość światła i tę energię tutaj, to powinna być taka sama długość fali. Tylko przypominam, że ta energia musi być postawiona w dżulach, a nie w elektronowoltach, czyli trzeba po drodze jeszcze przeliczyć te elektronowolty na dżule. Tak? I to jest całe zadanie. Jedna albo druga metoda. Tutaj trzeba było policzyć długość fali, więc proponuję pierwszą metodę, jest wygodniejsza, łatwiejsza. Nie trzeba bawić się z energiami, potem zamieniać na dżule i potem liczyć długość fali. Po prostu tutaj wygodniejsza jest metoda pierwsza. Wprost jest wzór na odwrotność długości fali. Na końcu odwracamy i mamy wynik. Tak? A propos tego zadania piątego, zadanie może szybciej 19, nie po kolei. Dlaczego? To się okaże, bo 19 praktycznie jest to samo co zadanie piąte. Tylko tam jest chyba przejście elektronów z powłoki trzeciej na drugą. Czyli tak naprawdę liczy się dokładnie tak samo jak to, z tym, że tam trzeba było policzyć i energię wyemitowaną, i długość fali fotonu, tak? Więc trzeba policzyć jedno i drugie, więc tak naprawdę to jest to samo zadanie, tylko że tym razem, czyli ten sam wzór, tylko że teraz pod n podstawiam 2, a pod k podstawiam 3, tak? Czyli 1 czwarta, bo 2 do kwadratu, 1 dziewiąta, bo 3 do kwadratu tu jest, tak? Czyli to jest chyba bodajże 5 36, jak to się odejmie od siebie, tak? 9 minus 4, 5 36, tak jest. Tak? Razy stała Rydberga i na końcu wynik. To jest jeszcze 1 przez lambda. Tak, to jest 1 przez lambda, nie wiem, czy dobrze widać. Tak, no i potem wynik odwracamy, powinno wyjść 6,54 razy 10 do minus 7. Tak. Czy dobrze widać, czyli inaczej jak zamieniam to na nanometry 640, 654 nanometry, tak? 654 nanometry. Tam jeszcze było pytanie, czy jest to w zakresie widzialnym. Zakres widzialny jest podany od 300 bodajże 80 do 760 nanometrów, więc widać, że 654 mieści się w tym zakresie, więc to jest zakres światła widzialnego. Tak? Zresztą to jest seria Balmera, więc to są te podstawowe linie w serii Balmera, więc to są w zakresie widzialnym. Tak? W tym zadaniu oczywiście jeszcze trzeba było policzyć energię wyemitowaną, więc jeżeli mamy już policzoną długość fali, to po prostu pod energię mogę podstawić w jaki sposób HC przez lambda, gdzie H stała Plancka, C prędkość światła, lambda, ta długość fali, którą policzyliśmy. Chyba że ktoś chce policzyć podobnie jak w zadaniu piątym, najpierw energię na trzeciej powłoce, na energię na drugiej powłoce, jedną od drugiej odjąć, ma wtedy energię, zamienia na dżule i wtedy podstawia do tego samego wzoru, tylko że liczy wtedy długość fali. Czyli odwrotnie, w drugą stronę wyszedł, tak? Więc to zależy od tego. To jest zadanie 19, identyczne prawie się robi jak zadanie piąte. No dobrze.
Zadanie siódme. Trzeba było policzyć pracę wyjścia fotokomórki, która ma być czuła w całym zakresie światła widzialnego. I tam zakres widzialny był podany troszeczkę inaczej, od 0,4 mikrometra do 0,7 mikrometra, czyli inaczej mówiąc od 400 do 700 nanometrów. Tak? Widzicie, zależy od zadania, podaję różnie zakres światła widzialnego, więc to jest tak naprawdę takie troszeczkę płynna informacja. I teraz, zanim zaczniemy zadanie, zaczniemy rozwiązywać. Więc pierwsza informacja. Jeżeli zjawisko fotoelektryczne zajdzie dla światła o najmniejszej energii, dla fotonów o najmniejszej energii, to tym bardziej zajdzie dla fotonów o większych energiach, tak? Mam nadzieję, że to rozumiecie. Tak, to tak powinno być. Czyli, które fotony mają mniejszą energię? Fiolet czy czerwony? HC przez lambda. Im większa długość fali, tym mniejsza energia. A długość fali większą mają światło o kolorze czerwonym, czyli tam jest to 700 nanometrów. Tak? Wniosek, że jeżeli zjawisko fotoelektryczne zajdzie dla barwy czerwonej o większej długości fali, o mniejszej energii, to tym bardziej zajdzie dla każdej innej fali w zakresie widzialnym. W zakresie widzialnym, rzecz jasna, tak? Wniosek? Starczy do tego wzoru, który zaraz wam pokażę, podstawić jedną z długości fali, która jest podana w zadaniu. Ta fala o dłuższej długości dla czerwonej. Bo jak zajdzie dla niej, zajdzie dla każdej innej długości fali. Jasne? Co to oznacza? Że jeżeli mamy wzór Einsteina dotyczący zjawiska fotoelektrycznego, czyli HC przez lambda, równa się praca wyjścia plus energia kinetyczna wybijanych elektronów, tak, z katody. Tutaj możemy przyjąć jak najmniejszą energię fotonów, czyli możemy przyjąć, że energia kinetyczna wybijanych elektronów jest zerowa, więc tylko starczyłoby, że HC przez lambda przyrównujemy do pracy wyjścia. Tak? Bo wtedy zjawisko zajdzie już. Elektrony nie muszą mieć dodatkowej jakiejś specjalnej energii, dodatkowego kopa dostać, tak? Więc zjawisko już zajdzie, gdy elektrony są wybijane. Nawet jak mają energię już kinetyczną zerową, ale zjawisko zachodzi. Tak? I o to w tym zadaniu chodzi. Więc H C przez lambda równa się praca wyjścia. Tylko to starczy to. I teraz mamy policzyć pracę wyjścia, tak? Więc co podstawiamy pod lambdę? Czy długość fali 0,4 mikrometra, czy 0,7 mikrometra? Tak? Odpowiedź jest prosta, ja już powiedziałem. Ta większa długość fali, bo jak zajdzie dla tej długości fali, to tym bardziej zajdzie dla tych innych też. Tak?
Bo ta ma najmniejszą energię, więc postawiamy, starczy postawić tylko tę energię, tę pracę wyjścia, tak? Więc tu postawimy pod H oczywiście stałą Plancka, pod C prędkość światła. Tutaj tym razem zapisałem, ile one wynoszą, ale macie w zeszytach, wszystko jest podane, tak? No i czyli HC przez lambda, to lambda podstawiamy, liczymy i wychodzi praca wyjścia w dżulach. Tam w zadaniu nie było informacji, żeby podać w elektronowoltach, więc można podać dowolnie, tak? I to koniec zadania. Koniec zadania siódmego tak naprawdę. Jeżeli byście postawili lambdę 1, czyli tą krótszą falę, to ta praca wyjścia wyszłaby większa. To oznacza, że trudniej byłoby wybić elektrony, tak, z katody. Czyli to nie każde światło dałoby radę, a w zakresie widzialnym nie dałoby rady żadne, poza może fioletowym właśnie, ten skraj, tak? Więc dlatego podajemy tę długość fali, która ma jak najmniejszą energię, a nas interesuje, czyli nas interesuje zakres widzialny, czyli ta najdłuższa fala o najmniejszej energii, tak? Ta fala o najmniejszej energii. Więc jak dla tej fali zajdzie, to dla każdej innej też. To będziemy wtedy wtedy będzie najmniejsza, minimalna praca wyjścia, ale właśnie ona ma być tak mała, aby dla każdego światła widzialnego to zjawisko zachodziło. Tak? To zadanie siódme. No, szkoda, że nie możemy porozmawiać i podyskutować jeszcze na ten temat, jak na lekcji. Jak wiaterek wieje troszeczkę. Tak to wygląda. No i jeszcze mamy dwa zadania. Rozwiązałem je na jednej kartce tym razem, bo zadanie 46 to jest jedna linijka. Można by właśnie od tego zadania krótszego zacznę, tak? Tam była informacja, jaka jest długość fali emitowana przez rozgłośnię radiową, która ma częstotliwość 102,1 MHz. Tak? Tylko to było. Fala radiowa, tak samo jak fotony, jak światło, ma prędkość światła. Tak, rozchodzi się z prędkością światła. Oczywiście w powietrzu zakładamy, że prędkość światła że się rozchodzi z prędkością tak jak w próżni, więc 300 tysięcy kilometrów na sekundę. Jaki jest związek między prędkością fali, dowolnej fali, mieliście to w gimnazjum, a długością i częstotliwością? No to prędkość fali to jest długość fali razy częstotliwość. A w tym przypadku prędkością fali jest prędkość światła. Tak, zadanie 46, przypominam. Skoro mamy prędkość światła jako dane, częstotliwość 102,1 MHz, czyli milionów herców, podstawiamy tutaj, przekształcamy wzór na lambdę, czyli C przez F, C przez F. Pod C podstawiam prędkość światła, pod F podstawiam częstotliwość razy 10 do 6, bo mega to jest do plus 6, milion, przypominam. Dzielimy, wychodzi niespełna 3 metry i koniec zadania. To jest zadanie 46 całe. Ta linijka dolna, tak? Mam nadzieję, że jest to widoczne.
A możecie sobie zrobić ujęcie stop klatki i będziecie mieli. No i zadanie 45. Też podobne. Tylko razem mamy nadajnik, fala radiowa i pytanie, ile fotonów w ciągu sekundy jest wyemitowany przez nadajnik, który ma jakąś tam moc. No właśnie. I jest podana częstotliwość, tak, tego nadajnika, który emituje, czyli coś podobnego do 46. Więc po kolei. Najpierw energia jednego fotonu to jest hc przez lambda albo h razy f. Może być częstotliwość. Tym razem jest podana częstotliwość wyjątkowo. Dla fal radiowych podajemy najczęściej częstotliwości, nie długości. Dla światła widzialnego najczęściej podajemy długości fal. Zależy, co jest danych. Czyli energia fotonu, jednego fotonu, przypominam, to będzie h razy f. Tak? Dalej, moc rozgłośni radiowej to jest praca przez czas. Czyli praca to jest moc razy czas. To jest gimnazjum, mam nadzieję. Praca to, tak? Praca to moc razy czas. I teraz to jest energia jednego fotonu. H razy F. A jak będą dwa fotony, to będzie 2 razy H razy F. Jak trzy fotony, 3 razy H razy F. I tak dalej. Jak będzie n fotonów, to będzie n razy H razy F. Czyli energia wszystkich fotonów, tutaj napisałem całego światła, ale światło to jest bardziej w cudzysłowie, bo to jest fala radiowa, tak? Energia całego światła. To jest liczba fotonów razy energia jednego fotonu. Tak? To jest energia wszystkich fotonów, to. N razy energia jednego fotonu. Ale przy okazji mamy energię, jaką emituje rozgłośnia radiowa w ciągu sekundy. Moc razy czas. P razy T. T jest jedna sekunda. Taka moc chyba była tam 200 tysięcy chyba watów. Tak? Czyli ta energia rozgłośni radiowej idzie na energię wyemitowanych fotonów. N razy energia jednego fotonu. Czyli N, bo nas interesuje N, to jest P razy T podzielić przez energię jednego fotonu. Czyli P razy T podzielić na H razy F. Stała Plancka razy częstotliwość. P 200 tysięcy razy 1 sekunda. Tutaj nie pisywałem już jednostek. Tak, 200 tysięcy, czyli 200 razy 10 do trzeciej razy 1 sekunda. Przez stała Plancka 6,63 razy 10 do minus 34 razy częstotliwość, tam była chyba 325 tysięcy, czyli do T do trzeciej, czyli do trzeciej się jaka skraca, tak? No i jedno przez drugie podzielić, to wychodzi tutaj w przybliżeniu 9,28 razy 10 do 32. Tutaj wychodziło mi 9 setnych, ale tam do minus 34 jest w mianowniku, czyli do plus 34 w liczniku, więc tu zaraz przesunąłem, więc mamy do plus 32. I to jest ilość fotonów wyemitowanych w ciągu jednej sekundy, tak? Czyli 9 i 32 zera, tak? I to jest spora liczba, jak widzicie. I powtarzam jeszcze raz, energia stacji nadawczej, moc razy czas, jest przekazywana, moc razy czas przekazywana fotonom, czyli energia jednego fotonu razy ich liczba. A nas interesuje liczba fotonów, czyli moc stacji energia stacji nadawczej, czyli P razy T przez energię jednego fotonu. I mamy Całość, tak? To jest moja tablica. Mam nadzieję, że to jest czytelne. No i co? Mam nadzieję, że pomogło Wam to. Te 5 zadań, które była prośba, żeby rozwiązać. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli problemów ze sprawdzianem. Czyli do zobaczenia. Żegnamy się z Państwem, tak.
Pa.
Biczek też się żegna.
Biczek się żegna.
Tak jest.
Pa.
Do zobaczenia następnym razem.
Pa.
Pa!